No heja widzowie, witajcie, już dawno nie nagrywałem takich newsów o Stewardzie, no i wrócimy do tych newsów, no i to jest na kanale <laughs> Nexo Shorts, taki wyróżniony odcinek, no i dzisiaj też wleci odcineczek, nie będę wam zdradzał, ale będzie związany z Garserio, także czekajcie, oczywiście tam 14, 15, no 15, tam pod koniec 14 może się pojawić, no czekajcie, jak coś, no i dzisiaj fakty o Stewardzie mamy. Wejdziemy w nasz profil, obserwuję. O, Stewart Barton. Dobra. Zobaczymy, czy jeszcze jest nawet jego... Konopski go obserwuje. W ogóle Konop go obserwuje, co jest. Konopski go obserwuje, ja cię kręcę. To nieźle, ja wam powiem. Nie ma tu jakiegoś jego konta może. Fajnie by się przydało takie konto do newsów. On coś już musiał popsuć. Musiał... O, jest konto, ale szukamy czegoś innego. Widzicie? Tylko wam taki news powiem, widzicie? Co ostatnio działo się z kanałem Stu, czyli Stu Gry, no i takie same zdjęcie ma Daniel Ostry jak Stu, no i jego kanał Stu Gry, więc Daniel Ostry musiał kupić od niego kanał. Po prostu, popatrzcie, wpiszę Stu Gry, wejdziemy w to tutaj. To coś się pobyć. Patrz! Patrz na to, co się stało z kanałem Stu. Teraz to już jest kanał Ostrego, patrzcie. Już się zmieniło to wszystko. Nie mam pytań. Stu oddał kanał Ostremu. Popatrzcie na zdjęcie w ogóle. Oh my god. To my się nic nie dowiemy teraz.
My się nic nie dowiemy teraz. Ale przypał. Ale przypał. Wejdziemy w subskrypcję, jeszcze może coś być. Przypał, ale przypał. A to nie mój kanał przecież oficjalny. No to przypał jest, widzicie. Stu Green już nie istnieje, także już tam nic nie zobaczycie. Jeszcze tajne konto Stewarda, Stewart Barton 21. I co jeszcze powiedzieć? No jeszcze dam wam duże newsy Team X. O Team X. O nowym Team X głupim, którego subskrybuję go dlatego, że no wiecie, myślę też jak widzowie, że Stewart powróci kiedyś, no i dlatego tu subskrybuję, a tam nic takiego no oglądam, żeby dla Stewarta to robię, no wiecie, nawet w pierwszym Stu to debil, no ale teraz dowiedziałem się i to nie jest debil, wiecie. Przepraszam za te słowa, Stewart. No i powiem wam, że Stu jest bardzo zaangażowany w projekt Spod Life'a, czyli Team X. Agencja chce z tego golić duże, grube dolce. I tak, no, co ja bym wybrał, no. Ja bym wybrał ten stary oczywiście Team X. No bo popatrzcie, no, nawet to jest prawda. No i obejrzmy ich pierwszy teledysk.
Dobra, wiem, że wkurzają cię reklamy, ale bez tej nie dowiesz się, że Viaplay to sport i rozrywka przez 30 dni za darmo.
Reklamy to są ja nienawidzę ich. Nienawidzę reklam. Ich piosenka 7 jest beznadziejna. Ja wam powiem. Tata mówi Rizbit. O, to nieźle. To ja nieźle wam powiem. Team X nieźle się to piosenka. Przyciszę trochę, poczekajcie, przyciszę. No obejrzmy ich teledysk. No. Widzicie. To jest gorsze od starego teamu. To jest łamaga, no. O, taka niby królowa jest na supa. Gdzie?
Zrobili z nią królową, to ona z nimi będzie robiła co chce.
Patrzą na mnie typy, gdy podjeżdżam w nowym Lambo. Natsu bad bitch, Natsu wygląda jak Kendall.
No.
Natsu boss bitch, tak jak Barack Obama.
Bebyć.
Nie masz teamu, nie masz stylu, no a Natsu Obama.
Widzicie, co to jest nie tak?
Jestem Natsu, jestem bad bitch, nie mam czasu na to, żeby gadać z tobą bez potrzeby.
Bebyć.
A twój chłopak patrzy, kiedy ja wychodzę z toalety.
Wizbicz i bebicz tu jest niepoprawne.
Na sobie mam tylko skiety, Natsu naciska przyciski, moi ludzie to rakiety.
Co to znaczy moje rakiety?
Czaro to nie twoja liga NBA. Liczby moich wsadów nie pobije nawet LeBron James.
Nie, czaro, czaro, kurde.
Takich jak ty zjadam na śniadanie, tak jak 7 Days.
On w ogóle nie jest podobny do Błońskiego.
7 dni, 7 fur, w każdej furze 7 miejsc.
Niby obcięli mu to brew, ale nie popisuje się za bardzo.
Team X to wilki, znów widzę szpilki. Za czarem oglądają nawet milfy się. Wróciłem z siłki, ty masz urodzinki.
Nawet ten Shio
Wiesz, co będziemy robić razem cały dzień.
Jestem Monia, mów mi Monia Liza.
ma większą klatę od niego, widziałem tam, zauważyłem.
Dzieło sztuki, które chcesz polizać. Słucham żaby albo słucham Kiza. Taka Ameryka, że pytają, gdzie ta wiza.
Popatrzcie, co tu jest nie tak.
Na mieście wołają na mnie rich bitch. Wszystkie drzwi otwierają dla Moniczki.
Wizbicz, co ona gada?
Cała na czerwono La Casa de Papel i wszystko się zgadza, bo cały team robi papier.
Dlaczego ty mówisz, że jesteś suką? O co tu chodzi, kurde?
Już nie Team XD, to Team X2. Gdzie ta cała wasza straszna agencja?
Dlaczego Team X2 niby?
Bo mamy wielką willę, domek z kart. Wiesz, kto tworzy trendy, wiesz, kto ma te wersy.
I co to ma na wersy?
Karol Pieszko pierwszy i jestem jedyny, więcej będzie już następny.
Ułożyli takiego pieszko, żeby do tekstu pasowało.
Oh really? Ostra tak jak chili?
No i ta podróba chce się upodobnić do Lexi.
Patty to bad bitch, Patty w wielkiej willi? Studentka Koźmiński, a mnie nie nauczyli tego, jak się robi sos.
To jest beznadziejne.
Wait, oh really?
Ja wam powtarzam to.
Really? Bardziej fioletowa niż Elisa Violet. Kiedyś Disney Channel, teraz tylko Team X skarbie. Oni cisną dramę, Patty bizneswoman, bitch please.
Co, ona jest tak zakochana w tym teamie głupim.
Jesteś trendsetterką, ty idziesz za tłumem.
Najstarszy w stadzie, Papa Smurf.
A co to niby znaczy Papa Smurf?
Nie rusza mnie nawet Gargamel. Nie mam czasu na rymy, bo lubię bawić się.
Z takim pieskiem.
One mówią mi daddy, bo lubią bawić się.
To bezsensowne jest.
Poszło, granat, bo to wybucha mocno. Słucha tego papa, słucha nawet Siksa z Tokio.
Popatrzcie.
Shio Rockstar, Team X to rodzina.
Widzicie, co to jest nie tak?
Jeśli chcesz to przeżyć, to ziom z nami nie zaczynaj.
Wszystko jest nie tak. Cały ich dom jest nie tak.
Jeśli chcesz to przeżyć, to ziom z nami nie zaczynaj.
No, wszyscy.
Nie mam żadnych ksyw, sweet bitch, jak Landryna jedzie limuzyna, nie Eluwina.
A dlaczego nie Eluwina?
To wielki finał, lecę po tym bicie jak dziewczyna Aladyna.
Dlaczego? Jeszcze nie nakręciliście nuty limuzyna, to po co mówicie, że nie Eluwina?
Hej, ej, wiesz, że robimy to daily. 7 samochodów, tak jak Szybcy i Wściekli.
To po co?
Mamy nowe torebki, w wolnym czasie z moimi bitches liczymy setki.
Torebki nowe, no pewnie.
Leksiu, nie Lexi, wjeżdżam na grubo, kopara i blefsztyk, ja.
Ale ten chłop mnie zajumał normalnie na początku.
Wow, nie mieszczę się w Lambo, to jeżdżę koparką, ty wisisz mi sianko, ja.
No bo on jest
Wow, jadę po bicie jak Biggie na szczycie, lubię jeść sowicie, ja.
zarąbisty normalnie. Widzicie?
Wow, największy w rodzinie, nikt z was już nie zginie jak w poprzednim teamie, ja.
On będzie robił ten cały team. On by powinien być szefem tego całego.
Wow.
Popatrzcie na końcu, co to jest nie tak.
I w tym właśnie momencie zaczynamy nową edycję Teamu
I co to ma? Team X. To w ogóle... No, to was pochwalę, że inaczej zrobiliście.
I od dzisiaj filmy na naszym kanale będą się pojawiać codziennie o 16:00 i mamy też dla was konkurs.
Jak początek starego Team X domownicy, starego Team X nagrywali inaczej wy.
Przez 7 dni, jeżeli pod każdym filmem zostawicie łapkę w górę, komentarz i zasubskrybujecie nasz kanał, To będziecie mieli okazję wygrać przyjazd do domu X, więc pod każdego filmu wybierzemy jedną osobę, czyli łącznie aż 7 osób będzie miało okazję przyjechać do nas i będzie jeszcze czekać na nich mega niespodzianka.
To tym wam pochwalę, ale upodabniacie się do starego teamu. W ogóle to jest bez sensu. Jakbym ja tak robił, to
Konkurs trwa też na naszych Instagramach, także jeśli chcecie mieć większe szanse na wygraną, to wbijajcie.
bym nie zaszedł
I przepraszamy również zwycięzców konkursów poprzedniego teamu, więc jeżeli wygrałeś złoty bilet albo wygrałeś poprzedni konkurs, to zapraszamy do nas.
do góry. Widzicie? Co tu jest nie tak?
I przypominamy wam również, że codziennie o 16 są już u nas filmy, więc koniecznie wpadajcie.
No zapraszamy do nas. No kurde, to chociaż do Marcina Dubiela, do Stewarda, nie.
Do zobaczenia jutro.
Do nich. To beznadziejny team, powiem, beznadziejny. Na pewno będzie jakiś team trzeci, na pewno będzie. Bo oni... I będzie team czwarty, będzie tak po kolei, zobaczycie. Bo kurde, włączyło mi się. No i widzicie, no. Co tu jest nie tak, no. Wejdziemy na kanał Stuu. Tak sobie wejdziemy. Na jego ostatnią informację, czyli ostatnia informacja. To jest Mordki. Dziś bez live. A niestety mam stan podgorączkowy i śpię. Widzimy się z powrotem na dniach. Dziękuję. No, Stewart miał rację z tym, to jest prawda, że on był w szpitalu. No i to jest prawda, że miał stan podgorączkowy. Tak samo na Instagramie prowadził live, ale tego już nie dowiemy się. No i w ogóle też fajny news, bo Michał Gała założył kanał w ogóle. Popatrzcie. A co jest w tym najśmieszniejsze? Najśmieszniejszy jego shorts. Poczekajcie. To jest najśmieszniejsze. Obejrz.
Cukier, słodkości i różne śliczności. Oto składniki, które wybrano do stworzenia idealnych dziewczynek. Ale profesor Atomus przypadkowo dodał do mieszanki jeszcze jeden składnik.
<laughs>
Związek X.
A związek X to znaczy, że Team X. No, że Team X po prostu. Połączenie, że Team X powstał. A teraz powstał inny związek X, jak mówisz. No i co? To tyle chyba z wiadomości, bo wiecie, no. Bezsensowne to jest wszystko w ogóle. Murf, jego nowy odcinek, zobaczcie. Nie będę. Zygzaczek w ogóle leci. Patrzcie na komentarze, jakie to są.
Wszystkim z wami dzisiaj.
Zygzaczek i serduszko.
Przepraszam was tak, że tak dawno nie nagrywałam odcinków, bo byłem w Ukrainie 2 tygodnie i przyjechałem, był problem z
<laughs> 2 tygodnie.
Ale to jest prawda, że on ukradł limuzynę. On mi tak mówił. On ukradł limuzynę, serio. Serio, on ukradł limuzynę. Jechał od Ukrainy do Bielsko-Białej i ukradł limuzynę. No i serio, to bez przesady. Chciał, żebym dzisiaj mu zrobił 40 subskrypcji, ale subskrypcje teraz się zacinają i 22 ma. No ale 22 też jest fajnie, co nie?
Czerwony jak Rosja.
Zamknij to mordę, ja już
I'm gonna drive it faster, faster, faster.
Zygzak jest nie steady.
Bo tutaj mamy szwedzki stół. Pieniędzy dużo, siły mam dużo, a alkohol za 500 plus. Ty taka ładna, ładny masz make-up, ładne masz rzęsy, ładna ta kreska, ładna sukienka, ja wolę jeansy. To mówi wujek, ale dupeczka.
Zamknij mordę, proszę cię już. Dobra. No i co jeszcze? Nowy projekt Stewarda, czyli... To nie. Fanadise? Wejdziemy w Fanadise. Tutaj jest NFT. To jest NFT.
Imagine it's 1995 again and the internet's at large.
Słuchajcie tego. Jeśli jeszcze nie widzieliście, to słuchajcie.
You decide to start an online store. Everybody was laughing at you, but now you're one of the wealthiest people in the world. Sounds good? Today, this online store are NFTs, also known as non-fungible tokens, virtual goods.
Dobra, ja nie chcę tego słuchać, wiecie? Fanadise. Fanadise.pl. No, wywala mnie, pa. Fanadise. Fanadise, zobaczymy. Tak, Fanadise tutaj. Fanadise.com wejdziemy. Zaraz może zobaczycie Stewarda. Nie, ja nie chcę się logować w NFT żadnego. Co tu? Konkurs, może cena, może tu znajdziemy Stewarda. Widzicie? Nie. Dobra. My tu. Może tu będzie coś o Stewardzie. Nie. Nie ma nic. O NFT, Paradise, no kurde, no. No nie znajdziemy tu nic, bo ja nie umiem się logować w to wszystko. Tyle. Zapraszam was na mojego snapa, jak coś Założyłem snapa. Nie to, poczekajcie, odmówimy. Tu po prostu popatrzcie, mój snap, zaraz się wam wyświetli. Nexatam. Nexatam. Może zmienimy na Nexatan. Nexatan, bo nie bez sensu to jest. O, Next, mój snap Nexatan. Nexatan, pamiętajcie. Taki mam skin. O, widzicie? No i chyba tyle. Wpadnijcie jeszcze na Facebooka sobie, jeśli chcecie zobaczyć moje infa. Tutaj jest mój Facebook. Teraz w ogóle jest sezon chiński żar. Co jeszcze? Będzie koncert KSI w Roblox, wiecie? No. I co jeszcze? Wpadnijcie na konto Mulfa. Zaraz wam się wyświetla, to jest Daniel Szewczenko. Jak chcecie, możecie do niego nawet zadzwonić. I co jeszcze wam powiem? To moje nowe zdjęcie w ogóle jest. Robić się śmieje. No i to zdjęcie z Stewarda. Pamiętacie te czasy, co nie? No i wiecie, to już będę chyba kończył. Możemy jeszcze coś pooglądać, jak chcecie. No to nie, za grube to jest, za mocno. Co tu pooglądamy? Kupuję 200. Dobra, to. W ogóle dołączcie do mojej grupy na Facebooku, czyli Team Zielony Kameleon i Kowadło. Kowadło, no. Znajdziecie w komentarzu napis, no albo link, albo wiecie, no jak mi się uda. I nie wiem, co jeszcze tu mamy robić. Bo obejrzyjmy to. To coś. Nie, nie, nie chcę jednak na to patrzeć, więc ja bym się z wami żegnał, wiecie. Trzymajcie się, pa.